Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was z propozycją kolejnego przepysznego ciasta. Tym razem chcę Was zaprosić na przepyszny jabłecznik na delikatnym, puszystym cieście. Jest to ciasto, które zawsze się udaje, bardzo łatwe do zrobienia, jest przepyszne, bardzo delikatne, idealne do kawy czy na rodzinne spotkania. Robi się je w bardzo ciekawy sposób. Bardzo Was zachęcam do wypróbowania tego przepisu. Jest, jest to ciasto takie wilgotne, wysokie, delikatne. Ja dodatkowo ozdobiłam górę ciasta lukrem cytrynowym, dzięki czemu jeszcze troszeczkę się urozmaicił jego smak i też ciasto bardzo ładnie wygląda. Przepis jest naprawdę rewelacyjny, ciasto wychodzi wysokie, zawsze się udaje, także bardzo gorąco Wam je polecam i zapraszam po przepis. Tu macie listę składników, których będziecie potrzebować do jego przygotowania. Na początek jabłka obieramy sobie i trzemy je na tarce o grubych oczkach. Dajemy do garnka i prażymy do miękkości. W międzyczasie mąkę ziemniaczaną rozpuszczamy sobie w wodzie i dodajemy do uprażonych jabłek, ale wtedy jak nasze jabłka już będą uprażone tak na mus. Wciąż to gotując dodajemy właśnie tą mąkę ziemniaczaną i mieszamy wciąż gotując, żeby nam ta masa zgęstniała. Jeżeli macie kwaśne jabłka, możecie dołożyć cukru. Moje były słodkie, ja użyłam odmiany Ligol, bardzo ją polecam. Można użyć szarej renety, no jakie lubicie. Możecie też dodać do smaku cynamonu. Jabłka studzimy sobie. Teraz przygotujemy ciasto. Do miski dajemy osiem jajek. Moje jajka były w temperaturze pokojowej i dodajemy szklankę cukru. Ja używam standardowej szklanki dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I następnie ubijamy to około ośmiu minut na puszystą, jasną masę. Jajka muszą naprawdę być bardzo dobrze ubite. Ta masa ma być wręcz taka piankowa. W międzyczasie dodajemy do niej cukier waniliowy. Następnie do bardzo dobrze ubitych jajek dodajemy dwie i pół szklanki mąki pszennej tortowej. Dodajemy również mleko, olej, proszek do pieczenia i wszystko dokładnie miksujemy, żeby nam powstało gładkie ciasto. Następnie dno blaszki wykładamy sobie papierem do pieczenia i przekładamy do tej blaszki połowę naszego ciasta.
Ciasto wstawiamy sobie do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika, grzanie góra-dół bez termoobiegu i podpiekamy jakieś piętnaście minut. Ciasto ma się tak delikatnie zezłocić u góry. Następnie wyciągamy to z piekarnika i od razu na gorące wykładamy przestudzone jabłka. One nie muszą być zimne, wystarczy, że będą letnie, mogą być ciepłe nawet. Wykładamy jabłka, wyrównujemy je i na te jabłka wykładamy drugą połowę naszego ciasta surowego. Wstawiamy to do piekarnika i pieczemy jeszcze około trzydziestu minut. Ciasto powinno pięknie się zarumienić. Tak wygląda upieczone ciasto. Studzimy sobie je, ono nie opada nadmiernie. Przygotowujemy lukier, możemy je posypać cukrem pudrem, polać czekoladą. Tutaj już jest dowolna rzecz. Ja przygotowałam po prostu lukier cytrynowy. Ciasto przepięknie wygląda w przekroju, bardzo tak elegancko. Można je bardzo ładnie pokroić na równe kawałeczki. Ciasto jest puszyste, delikatne, idealnie pasuje na rodzinne spotkania, czy, czy po prostu jako ciasto do kawy. Jest bardzo proste do przygotowania, nie potrzeba tutaj wielu składników, jest niedrogie, super smakuje, no taki po prostu zwykły jabłecznik, ale przepyszny. Takie ciasta z, z listy takich tych najłatwiejszych też są potrzebne, też są pyszne i też powinny mieć <laughs> swoje miejsce tutaj, nie tylko te z masami, z kremami. Także bardzo gorąco Wam jeszcze raz to ciasto polecam i życzę Wam smacznego.